Cześć moi drodzy, witajcie na moim kanale w kolejnym filmie i można powiedzieć, że tym filmem otwieram Shadowhuntersowy miesiąc na moim kanale, bo tak jak wam zapowiadałem już w poprzednich filmach, u mnie lipiec jest poświęcony Cassandrze Clare i jej książkom ze świata Nocnych Łowców w ramach maratonu z Nocnymi Łowcami. I tak to, co mam tutaj na ręce, to jest narysowana runa eyelinerem. Specjalnie kupiłem eyeliner, żeby móc sobie rysować runy. Nie jest ona idealna, to jest moja pierwsza runa, którą narysowałem, więc liczę, że w kolejnych filmach będzie lepsza, bo powiedzmy, że może czasami sobie coś tutaj jeszcze dorysuję, ale mniejsza o to. Słuchajcie, w ostatnim filmie, który był zapowiedzią maratonu i moim T B R-em, spytałem was, czy chcielibyście zobaczyć taki film z cyklu Jak czytać książki z uniwersum Nocnych Łowców od Cassandry Clare, bo wiem, że dla niektórych to jest taka lekka obawa, bo nie, niektórzy nie wiedzą po prostu, od jakiej serii zacząć, czy mogą którąś serię ewentualnie pominąć. Niektórzy na przykład nie chcą w ogóle czytać Darów Anioła, bo wydaje im się, że ta seria jest już za stara, za cringe'owa i no, że generalnie nie, ale są inne serie, które by te osoby potencjalnie zainteresowały. Także tutaj Wam odpowiem na wszelkie pytania, przynajmniej postaram się, bo ja jestem Shadowhuntersiarą od roku i to tylko na podstawie książek, nie widziałem filmu i serialu. Chociaż w ramach tego maratonu ja mam naprawdę ochotę obejrzeć kilka odcinków tego serialu i ten film. Także słuchajcie, może będzie jakaś recenzja serialu i filmu, także jak coś, to dawajcie znać w komentarzach, czy, czy chcecie. No ale tak jak powiedziałem, tutaj skupimy się na kolejności czytania tych wszystkich serii, które tutaj widzicie na mojej biblioteczce. Mamy też zbiory opowiadań, więc wszystko Wam tutaj dokładnie opowiem. Ja sobie tutaj w zeszycie spisałem dwie metody w zasadzie, którymi można podążać, bo jeżeli chodzi o książki z uniwersum Clare, czy raczej z uniwersum Nocnych Łowców powinienem powiedzieć, to można tutaj iść dwoma ścieżkami. Można iść ścieżką taką, jak te książki były wydawane, co wydaje się być najbezpieczniejszą opcją. I ja trochę tą ścieżką poszedłem, ale trochę sobie ją zrewidowałem z tego względu, że gdybym miał czytać książki Clare w takiej kolejności, jak były stricte wydawane, to musiałbym zacząć od trzech tomów Darów Anioła, przeskoczyć do pierwszego tomu mechanicz-, y, Diabelskich Maszyn, czyli Mechanicznego Anioła, wrócić do Darów, znowu przesko-, przeskoczyć do maszyn, wrócić do Darów, wrócić do maszyn i skończyć Dary. To brzmi strasznie i po prostu wolałem tego uniknąć, więc stwierdziłem, że ja troszeczkę sobie zrewiduję tą drogę. I myślę, że to będzie taki segue ku temu, aby pokazać Wam pierwszą metodę, tą, którą ja sobie obrałem, to jest moja kolejność, którą wydaje mi się, że większość ludzi chyba też wybiera albo stara się wybierać. Także lecąc po kolei wszystko Wam tutaj przedstawiam. Tak więc moja przygoda z Cassandrą Clare zaczęła się od Darów Anioła, ale tylko od pierwszych trzech tomów, czyli mamy tutaj Miasto Kości, mamy Miasto Popiołów i trzeci tom Miasto Szkła. To są pierwsze książki Clare, bo pierwotnie, jeżeli nie wiecie, to Dary Anioła miały być jedynie trylogią. W Mieście Szkła miała się zakończyć historia Clary i Jace'a, których poznajemy na kartach tych powieści.
Ale po czasie jednak Clare stwierdziła, że będzie tę historię kontynuować. Ale zanim to się wydarzyło, powstał właśnie pierwszy tom Diabelskich Maszyn, czyli historii, która zupełnie idzie w inne rejony, ponieważ tutaj mamy rok, jeżeli dobrze pamiętam, chyba dwa tysiące siódmy, a jeżeli chodzi o Diabelskie Maszyny, do których przejdziemy już teraz, to tutaj przenosimy się w czasie do czasów wiktoriańskiego Londynu, więc spory kawał czasu. No i mamy tutaj Mechanicznego Anioła, czyli pierwszy tom Diabelskich Maszyn. Mamy Mechanicznego Księcia i trzeci, ostatni tom Mechaniczną Księżniczkę. I to były kolejne książki, które ja przeczytałem z-, właśnie z tego uniwersum. I oczywiście tutaj poznajemy zupełnie innych bohaterów i zupełnie inną historię. Ale to, co łączy w zasadzie pierwsze trzy tomy Darów Anioła i te pierwsze trzy tomy, jeżeli chodzi o Diabelskie Maszyny, to fakt, że tutaj Clare stara się czytelnikowi zarysować świat. To znaczy, oczywiście w Darach Anioła w pierwszej trylogii ona musi nam przedstawić ten świat, no bo to była jednak pierwsza trylogia, pierwsze wprowadzenie do tego świata. Tutaj mimo wszystko Clare jeszcze raz przedstawia, e, czytelnikowi perspektywę tego, jakby wkraczał do świata Nocnych Łowców, z tego powodu, że nasza główna bohaterka w tej powie-, w tej trylogii, czyli Tessa, też w jakiś sposób wkracza do tego świata i musi się go nauczyć, więc to jest akurat bardzo naturalny sposób ku temu, aby przedstawić czytelnikowi jeszcze raz pewne zasady, które władają tym światem. Ale nie bójcie się, bo jeżeli na przykład czytaliście już Dary Anioła i myślicie, że Boże, znowu tutaj będę musiał, musiała, musiało słuchać o tych zasadach, które tutaj panują, to jest w taki sposób przedstawione, że jeżeli to wiecie, to nie będzie wam to jakoś wybitnie przeszkadzać, a jeżeli nie wiecie, no to tutaj się wszystkiego dowiecie. Ale to już trochę zahacza o drugą kolejność, także lećmy po prostu na razie tą kolejnością, którą ja czytałem, czyli pierwsze trzy tomy Darów Anioła i później idziemy do trylogii Diabelskich Maszyn. A w momencie, kiedy już skończyłem Diabelskie Maszyny, to powróciłem do Darów Anioła i mamy tutaj kolejne trzy tomy, czyli można powiedzieć tą drugą dodatkową trylogię, kontynuację, czyli mamy tutaj Miasto Upadłych Aniołów, tom czwarty, Miasto Zagubionych Dusz, tom piąty i tom ostatni, finalny, czyli Miasto Niebiańskiego Ognia. No i tutaj sytuacja jest taka, że te wydarzenia, które mamy tutaj przedstawione, to jest rok po wydarzeniach trzeciego tomu Darów Anioła. No i tak jak powiedziałem, Clare po prostu postanowiła, że wróci do tej serii, do tej podstawowej trylogii i ją trochę rozszerzy. W międzyczasie właśnie wychodziły jeszcze Diabelskie Maszyny, ale takie przeskakiwanie między jedną a drugą serią to nie jest coś, co mi się akurat podoba, więc stwierdziłem, że taka podziałka jest lepsza, czyli zaczynamy tą pierwszą trylogię, przeskakujemy do Diabelskich Maszyn i je kończymy i później wracamy sobie do Darów Anioła. I to jest też fajna metoda ku temu, aby uniknąć ewentualnych spoilerów, które mogą się znaleźć w finalnym tomie Darów Anioła, bo tutaj faktycznie możecie natrafić na pewien spoiler do Mechanicznej Księżniczki, który to nie tak, że nie zrozumiecie tej historii, ale możecie sobie po prostu popsuć zabawę ewentualnie w tej poprzedniej serii.
Także po Diabelskich Maszynach polecam Wam przeczytać czwarty, piąty i szósty tom Darów Anioła. I teraz nasza droga troszeczkę się rewiduje, bo zanim przejdziemy do kolejnych serii od Cassandry Clare, to mamy tutaj również zbiory opowiadań. I osobiście polecam po szóstym tomie Darów Anioła przeczytać dwa zbiory opowiadań. Pierwszy z nich to Kroniki Bane'a, które skupiają się, no jak sam tytuł mówi, na postaci Magnusa Bane'a. I to są historie, które są rozsiane po całym timeline'ie, jeżeli chodzi o ten świat Nocnych Łowców. Więc tak naprawdę przeskakujemy tutaj między wszystkimi tymi wydarzeniami. Ale uważam, że właśnie po Darach Anioła ten zbiór opowiadań może się idealnie sprawdzić. Podobnie również jak kolejny zbiór, czyli Opowieści z Akademii Nocnych Łowców. I to jest akurat zbiór opowiadań, który koniecznie przeczytajcie po szóstym tomie Darów Anioła. Bo oczywiście generalnie zbiorów tych opowiadań nie trzeba czytać, bo one są dodatkami, jakby nie patrzeć. Ale jeżeli chcecie przeczytać ten, to właśnie koniecznie po szóstym tomie Darów Anioła, bo tutaj pojawi się spoiler, spoiler dotyczący pewnej postaci, która jest główną postacią i wkracza w zasadzie do tego świata Nocnych Łowców. No i tutaj, no jeżeli nie będziecie znać kontekstu, to możecie sobie zaspoilerować bardzo, bardzo mocno. Także po prostu po szóstym tomie Darów Anioła polecam Wam te dwa zbiory opowiadań. I teraz w zasadzie ja Wam opowiedziałem o wszystkich książkach, które do tej pory udało mi się przeczytać. Ale oczywiście mam w planach kolejne książki i już sobie przygotowałem pewną kolejność, którą chcę kroczyć. Bo w momencie, kiedy już zapoznaję się z tymi opowiadaniami, które Wam tutaj przedstawiłem, to mogę sobie spokojnie wkroczyć w kolejną trylogię od Cassandry Clare, czyli w Mroczne Intrygi. To jest ksi-, to jest seria, która dzieje się pięć lat po Darach Anioła. Więc mamy tutaj pewnych bohaterów, którzy pojawiają się już w końcówce, ale są teraz głównymi bohaterami. Ale co nie zmienia faktu, że tutaj pojawiają się też pewne postacie z Darów Anioła, tych ci główni bohaterowie i pewne ich losy już tutaj są, z tego co wiem, przedstawione, więc tutaj też możecie natrafić na spoilery. Więc generalnie mamy tutaj Panią Noc, mamy Władcę Cieni i mamy Królową Mroku i Powietrza. No i to są ogromne kolosy i tak jak mówię, no tutaj pojawiają się postaci z Darów, więc no nie polecam czytać tej serii jako pierwszej i też z tego co wiem, to tutaj Clare już się nie skupia na takich rzeczach jak podstawy świata, bo zasadniczo ona już się wyjaśniła zarówno i w Diabelskich Maszynach, jak i w całych Darach Anioła. Więc jeżeli chcecie czytać Mroczne Intrygi, no to polecam mimo wszystko zapoznać się z Darami Anioła, albo przynajmniej z Diabelskimi Maszynami, jeżeli nie chcecie czytać Darów, to zapoznajcie się po prostu z którąś z tych serii, które przedstawiają świat od podstaw, a potem możecie sobie wkroczyć w tę historię. Ja też nie obiecuję na pewno, no bo tak jak mówię, będę dopiero czytać tę serię, ale z tego co udało mi się dowiedzieć, to mimo wszystko lepiej przeczytać coś wcześniej. A po Mrocznych Intrygach planuję przeczytać jeszcze ostatni zbiór opowiadań, który wyszedł do tej pory, czyli Cienie Nocnego Targu. I tutaj nie jestem do końca pewien, na które ewentualnie spoilery możecie natrafić, ale z tego co udało mi się gdzieniegdzie dowiedzieć, to trochę podobnie jak w Kronikach Bane'a, ten zbiór opowiadań obejmuje wydarzenia na przestrzeni całego tego timeline'u, więc ewentualnie Myślę, że po Mrocznych Intrygach to może być dobry, dobry wybór, aby sięgnąć właśnie po ten zbiór opowiadań. Ja tak planuję zrobić. No a kiedy już uda mi się z nim uporać, no to mogę przejść do ostatniej trylogii, która do tej pory się ukazała. A mowa tutaj oczywiście o ostatnich godzinach, więc mamy tutaj pierwszy tom Łańcuch ze złota, mamy tom numer dwa, czyli Łańcuch z żelaza i tom trzeci, finalny, który wyszedł całkiem niedawno zresztą, czyli Łańcuch z cierni. I tak jak mówię, to jest ostatnia wydana trylogia od Clare, więc no, logicznym jest, że będę ją czytać na samym końcu. Ale jest jeszcze jedna książka, w zasadzie dwie, które mogę Wam tutaj przedstawić, tylko akurat ja mam jedną. Mowa tutaj o Czerwonych Zwojach Magii i o księ- Zaginionej Księdze Bieli. Ponieważ to też można powiedzieć, że jest taka książka dodatek. Poczekajcie, ja sobie tylko odłożę na chwilkę te ostatnie godziny, bo to są duże książki i one mi trochę blokowały. W każdym razie wracając, jeżeli chodzi o Czerwone Zwoje Magii, to to jest y, książka, w zasadzie pierwszy tom kolejnej trylogii, która też jest takim dodatkiem, bo ten tom akurat, jeżeli chodzi o linię czasu, dzieje się pomiędzy trzecim a czwartym tomem Darów Anioła. Z drugiej strony drugi tom tej trylogii, czyli Zaginiona Księga Bieli, dzieje się pomiędzy szóstym y, tomem Darów Anioła a pierwszym tomem Mrocznych Intryg, więc widzicie, ja już się nawet tutaj plączę, więc tutaj Clare bardzo mocno z Wesleyem Chu poszatkowali sobie ten timeline, ale tak jak mówię, to jest książka dodatek, to jest historia dwójki bohaterów, którzy pojawiają się na przestrzeni Darów Anioła i wydaje mi się, że czytanie tego na samym końcu może być całkiem spoko, bo tak jak mówię, to jest dodatek, więc traktuję to podobnie jak te zbiory opowiadań. Mam nadzieję, że mimo wszystko nie przeraziliście się, bo ja wiem, że tutaj ja tutaj mówię o jakichś timeline'ach i wszystkim tym, ale wydaje mi się, że ta metoda, którą ja sobie obrałem, jest dla mnie akurat bardzo, bardzo dobra i myślę, że dla wielu z Was też może taka być. Więc tak dla pewności, żebyście mieli cały ogląd sytuacji, powtórzymy sobie trochę tak jak w szkole. Czyli jeżeli chcecie czytać według mojej kolejności, przeczytajcie pierwsze trzy tomy Darów Anioła. Później przeskakujecie do trylogii Diabelskich Maszyn, czyli Mechanicznego Księcia, Mechanicznego Anioła, Mechanicznego Księcia i Mechanicznej Księżniczki. Później wracacie do Darów Anioła, czyli macie tomy cztery, pięć i sześć. Następnie czytacie dwa zbiory opowiadań, czyli Kroniki Bane'a i opowieści z Akademii Nocnych Łowców. Następnie wkraczacie w Mroczne Intrygi, czyli Panią Noc, Władcę Cieni i Królową Mroku i Powietrza. Następne Cienie Nocnego Targu, ostatni zbiór opowiadań. Później idziecie do trylogii Ostatnie Godziny, czyli trylogii z łańcuchami. No i na końcu ewentualnie przeczytajcie jeszcze Czerwone Zwoje Magii jako taki dodatek. Ale tak jak wspomniałem, jest jeszcze druga metoda i to jest metoda chronologiczna pod względem wydarzeń na linii czasu właśnie w tym uniwersum Nocnych Łowców. I to jest metoda, którą również Clare poleca, bo ona oczywiście najbardziej po- popiera tą metodę Kolejności wydań, o, w ten sposób. No ale jest jeszcze ta druga. I tutaj po prostu idziecie tak jak w zasadzie tutaj jest to wszystko ułożone, czyli zaczynamy od najwcześniejszych wydarzeń, czyli właśnie wiktoriańskiego Londynu w Diabelskich Maszynach. Następnie, następnie możecie sobie wkroczyć w ostatnie godziny, które są, można powiedzieć, następnym pokoleniem po Diabelskich Maszynach. Następnie przeskakujecie do Darów Anioła, później do dwóch zbiorów opowiadań, czyli Kroniki Bane'a i Opowieści z Akademii Nocnych Łowców. Idziecie do Mrocznych Intryg, no i przy okazji macie jeszcze Cienie Nocnego Targu i też te książki o Czerwonych Zwojach Magii i Zaginionej Księdze Bieli. Więc jeszcze kilka takich bazowych informacji. Jeżeli chcecie wkroczyć w świat Nocnych Łowców, to oczywiście wypadałoby poznać te podstawy. I książkami, w których Clare wyjaśnia te podstawy, jest pierwszy tom Darów Anioła, czyli Miasto Kości, lub też pierwszy tom Diabelskich Maszyn, czyli Mechaniczny Anioł. I ja wiem, że dużo osób nie chce czytać Darów Anioła, że uważają tę serię za cringe'ową i spoko. Jeżeli na przykład chcecie poznać ten świat i przeczytać tylko Diabelskie Maszyny, to w pełni możecie. Możecie przeczytać w zasadzie, w zasadzie tylko tę trylogię i macie w sumie zamkniętą historię, zamknięty pewien etap, więc poznajecie już kilku bohaterów, poznajecie podstawy tego świata, wiecie, jak się po nim poruszać i po prostu macie ciekawą historię właśnie w wiktoriańskim Londynie, która moim zdaniem w ogóle jest jedną z lepszych, jeżeli chodzi o te wszystkie serie. Na pewno nie polecam Wam zaczynać Clare od Pani Noc albo od Łańcuchu ze Złota, z tego względu, że oczywiście ja nie czytałem jeszcze tych serii, będę je czytać dopiero teraz, ale już udało mi się dowiedzieć, że tutaj Clare po prostu nie wyjaśnia już podstaw świata, więc pewne aspekty mogą być dla Was niezrozumiałe i wkroczenie w ten świat od tych książek, no to możecie się zderzyć po prostu ze ścianą i też z lawiną spoilerów, więc tutaj akurat nie polecam zaczynać od tych serii. Tutaj oczywiście nie mogę Wam dać jeszcze stuprocentowej gwarancji, czy można zupełnie pominąć Dary Anioła, bo gdzieś słyszałem, że teoretycznie można, więc jeżeli zaczęlibyście sobie od Diabelskich Maszyn i chcielibyście na przykład przeskoczyć do Mrocznych Intryg, to teoretycznie byłoby to możliwe, bo znacie już podstawy świata, więc dlaczego by tego nie zrobić? Macie po prostu doda- inną dodatkową historię, która toczy się w dwa tysiące dwunastym roku w Los Angeles. Jedyny minus jest taki, że po prostu wtedy spoilerujecie sobie Dary Anioła, więc teoretycznie powinniście zrozumieć tutaj wydarzenia, ale musicie się liczyć z tym, że no pewne wydarzenia już działy się też wcześniej. Także podsumowując to wszystko, co wam tutaj powiedziałem, jeżeli chodzi o tą kolejność chronologiczną, to jeszcze raz szybko sobie powtórzymy. Mamy Diabelskie Maszyny, Ostatnie Godziny, Dary Anioła, Mrocz-, y, po Darach Anioła macie jeszcze Kroniki Bane'a i Opowieści z Akademii Nocnych Łowców, Mroczne Intrygi, Cienie Nocnego Targu i Czerwone Zwoje Magii, plus też Zaginiona Księga Bieli.
Także słuchajcie, to są dwie kolejności, które są, można powiedzieć, polecane, które ja akurat polecam tą pierwszą, którą Wam przedstawiłem, czyli tą kolejność, która jest zbliżona do wydań, ale trochę zmodyfikowana. Także słuchajcie, dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście już którąś z tych metod, jeżeli chodzi o książki Cassandry Clare, albo czy planujecie. I dajcie też znać, czy ten poradnik był w jakiś sposób pomocny, czy po prostu Wam zagmatwałem jeszcze bardziej to wszystko. Mam nadzieję, że nie. Starałem się jak mogę najlepiej i liczę po prostu, że sięgniecie po tę serię. Bo naprawdę uważam, że świat Nocnych Łowców ma wiele do zaoferowania, nawet z tymi darami anioła, które jasne mają już swoje lata i na pewnych etapach są cringe'owe, ale mimo wszystko mają swój urok, także tak jak mówię, ja je zacząłem rok temu i bawię się świetnie i wkroczenie w ten świat to była jedna z lepszych decyzji, jakie podjąłem. Także słuchajcie, no to już chyba tyle ode mnie, dziękuję Wam bardzo mocno za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach Shadowhuntersowych, także do zobaczenia.